Drugi, oczywiście.
Jako drugi.
Jako drugi, tak.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący.
Dlatego ja zapisuję od razu.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, panie prezydencie, szanowni mieszkańcy, szanowni państwo, panie i panowie radni. Przede wszystkim, panie prezydencie, to taka od razu dywagacja, jak pan chce zafundować bilet mieszkańcom na Wiejską, to proszę od razu im kupić dalej troszeczkę do Brukseli, bo większość obwarowań formalno-prawnych dotyczących segregacji akurat zapada Unii Europejskiej, a my musimy je przyjmować. A teraz muszę powiedzieć panu, że przyznam panu, że niezmiernie naprawdę mi miło, że pan prezydent poświęca tyle czasu mojej osobie. Pan bacznie śledzi moje wszystkie poczynania, zdaje się, no, a może jest większość. Również cieszy mnie fakt, że mam zaszczyt bywać jednym z tematów pana konferencji prasowej. Bardzo, bardzo mi miło. Naprawdę tylko niepotrzebne jest trudzenie i angażowanie pracowników urzędu do przygotowywania na konferencję recenzji moich wypowiedzi. Jeśli pan czegoś nie rozumie, jakieś słowa są niezrozumiałe i wymagają wyjaśnienia, wystarczy mnie zapytać mnie o ich intencje.
Proszę nie insynuować, bo ja rozumiem, to proszę nie insynuować mnie.
Jeżeli, panie prezydencie, jak mogę, ja albo nie przerywałem panu.
Tak, bardzo proszę.
Panie prezydencie, już przechodzę do meritum sprawy. Ja tylko pozwoliłem sobie, panie prezydencie, na ocenę stronniczej polityki informacyjnej miasta, czego wyrazem był tendencyjny w treści biuletyn informacyjny, który to de facto wspaniale koreluje z dzisiejszym tematem, ponieważ idealnie nadaje się do poprawienia wskaźników segregacji w obszarze makulatury, jakby ktoś się chciał zapytać. Ale przejdźmy do meritum sprawy faktycznie. Kilka miesięcy temu mówiłem panu o tym, że wszystkim państwu mówiłem, że problem stanowi niewydolne funkcjonowanie systemu. Może pan odsłuchać sobie moje wypowiedzi. Mówiłem o tym, o segregacji odpadach. Mówiłem o tym, że nie możemy bilansować finansów nieszczelnego systemu kosztem mieszkańców. Tego po prostu nie da się zrobić przed uszczelnieniem systemów. To te podwyżki kompletnie niczego nie zmienią. Nie możemy tego bilansować. Znów wzorowo segregujący siedlczanie zostają nagrodzeni znaczną podwyżką, a kara za śmieci zmieszane, jest dla wielu mieszkańców szokująca. Pozwólcie Państwo, że zacytuję jedynie fragmenty korespondencji od mieszkańców skierowanej do radnych. Myślę, że Państwo wszyscy dostali tą korespondencję. Pozwolę sobie tylko na kilka zdań. Zwracamy się z prośbą o pomoc w powstrzymaniu tych gigantycznych podwyżek, które drastycznie obciążają nasze emeryckie portfele. Podwyżki spowodują, że wzrośnie ilość osób zalegających z opłatami. Efekt będzie taki, że wzrosną opłaty, a ilość osób w deklaracjach spadnie. Bo wie pan, że spadnie ilość deklaracji teraz. A oczywiście, że spadnie. No to za kilka miesięcy sprawdzimy, ale ja nie zakładam, że jest tyle oszustów w tym mieście.
To pan zakłada, że jest tylu oszustów w tym mieście?
Głos ma Pani Przewodniczący, panie prezydencie.
Panie prezydencie, to są znów nieuprawnione słowa w pana ustach i sobie nie życzę, żeby pan zwracał się do mnie takimi słowami.
Nie ma naszej zgody na tak drastyczne podwyżki. To jest następne zdanie. Te podwyżki to obraza społeczeństwa, to już Państwo słyszeli, nie będzie biernej akceptacji. Jeszcze raz Państwu powtórzę, brak koncepcji, brak systemu, brak konsultacji społecznych, bo 3 dni przed Radą Miasta, gdzie jest projekt uchwały, spotkanie z mieszkańcami 3 dni przed sesją Rady Miasta, to Państwo nazywacie konsultacjami? To nie są konsultacje. Wy oznajmiacie mieszkańcom w trybie oznajmującym. Nic nie konsultujecie. Dzisiejsze niepokoje społeczne są najlepszym tego dowodem. Jeżeli te konsultacje byłyby efektywne, nie mielibyśmy dzisiaj tych problemów i tych niepokoi. Proszę Państwa, podniesienie opłat, no dla mnie, jeszcze raz powtarzam, za wywóz śmieci jest najprostszym i najbardziej bolesnym dla mieszkańców rozwiązaniem. Drodzy Państwo, mówiliśmy tyle i powtarzacie jeszcze raz o weryfikacji administracyjnej. Ona wciąż jest nieefektywna. Szacuje się, że ten dziurawy system nie ewidencjonuje, jak Państwo teraz przyznajecie, około 10 tysięcy deklaracji. Proszę pomyśleć, jakiego rzędu to jest kwota. To jest nawet kilka milionów złotych. I we wczorajszej prasie na przykład przeczytałem, że pan wiceprezydent, pan prezydent dzisiaj wielokrotnie to powtarzał, że trzeba uszczelnić system deklaracji. To rzeczywiście bardzo trafne słowa, oczywiście, że bardzo trafne słowa. Tylko panie prezydencie, pan prosił o jakieś kierunki, o jakieś propozycje. To ja to proponowałem kilka miesięcy temu. Kilka miesięcy temu mówiłem o uszczelnieniu systemu. I właśnie o tych deklaracjach. Już kilka miesięcy temu pojechaliście Państwo do Świdnika rozmawiać o tej aplikacji, która ma pomóc w uszczelnieniu systemu deklaracji. No i znowu straciliśmy mnóstwo czasu, a przecież właśnie, niech Pan sobie przypomni moją rozmowę z panią kierownik Furmaniak, gdzie deklarowałem pomoc właśnie w tej kwestii. Proszę Państwa, no tak się zastanawiam, Panie Prezydencie, czy przez pół roku zastanawialiście się, czy moje słowa są znowu podstępem? Bo już nie potrafię tego inaczej zinterpretować. Drodzy Państwo, i taka osobista prośba, niech Pan potraktuje moją pracę jako pracę z serca, taką po prostu o dobro mieszkańców Siedlec, a nie za każdym razem jakoś inaczej Pan to interpretuje. Jeszcze raz powtarzam, jeżeli zresztą Państwo to już wiecie, ale powiem też do ogółu mieszkańców, jeżeli porównamy statystyki dotyczące ludności i dane z opłat na śmieci, to rzeczywiście okaże się, że w mieście nie ma studentów, a w wynajmowanych mieszkaniach praktycznie nikt nie mieszka, bo to tak to właśnie wygląda. Tylko proszę mnie nie przekonywać, że nie mamy skutecznych narzędzi do weryfikacji tego, bo tak właśnie mówiliście Państwo kilka miesięcy temu, że nie ma skutecznych narzędzi do weryfikacji tych martwych dusz. To już kilka miesięcy temu powiedzieliście Państwo, że nic nie możecie w tej kwestii zrobić.
Jeszcze jedna kwestia, bo tu zostałem wywołany, panie prezydencie, do tablicy. Myślę, że na schodach kogo innego pan słyszał, nie mnie, ale jeśli chce pan mojej deklaracji co do tego projektu uchwały, to muszę powiedzieć, że absolutnie, absolutnie nie zgodzę się, nie ma mojej zgody na ten projekt uchwały w takiej formie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę Pani.